Ech, to co chcesz z tym zrobić?
No ja nie wiem, no. Właśnie nie wiem, czy ja mam się tego bać. Nie wiem, co ja mam w ogóle z tym faktem zrobić, że takie coś jest. I że nie tylko my to widzieliśmy.
Mhm.
Może chodźmy poszukać tej dziewczyny i może nam coś powie więcej o tej postaci.
No, w sumie i tak chciałem na ten, na zwiady iść w wiosce.
No to chodźmy. Rozdzielamy się?
Bungee! No, w sumie możemy.
No dobra.
Dobra, to idę.
To ja lecę tam.
Niedługo noc, trzeba uważać.
No.
Dobra.
To wiesz, poszukajmy po tych domkach wszystkich.
Dobra, to ja może pójdę tam do kowala i do mojej, do mojej farmy krówek.
Dobrze.
Ostatnio mocno się wzmocniłem. So teraz już mam dobry set, dobry mieczyk i dobry łuk. Hmm. Ale co miałem w tej skrzynce, bo nawet nie pamiętam. Hmm, miałem spoko rzeczy w sumie, tak teraz patrzę. Miałem trochę steków i złoto. Wezmę. A? O. Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, mm,
No słucham.
yy, chciałem się podpytać co do tego czarnego kidoska.
Kidoska? Którego? A, tego z zębami, tego z uśmiechem.
Mm. Tak, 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 dokładnie.
Mhm. Hmm. Właśnie, bo oni mnie raz nawiedzili i znaczy nie raz, tylko nawet dwa mnie nawiedzili razy, albo nawet więcej.
Mhm. A coś może więcej wiesz? Coś może więcej wiesz o tym?
No, wiem tylko tyle, i że to na pewno nie są kidoski. Za każdym razem, kiedy próbowałem, próbowałam ich gonić, to zawsze wskakiwali do wody, no i potrafili tam siedzieć dłużej niż minutę nawet.
Mm.
A kidoski by tak nie potrafiły.
W sumie racja. Hmm, miałem plan, w planie to zrobić.
Są, są dwa, są dwa wyjścia. Albo oni mają pod wodą jakąś tajną bazę,
Możliwe.
albo, albo po prostu to są duchy, które znikają.
Mm, bardzo możliwe. Nie wiem, dobra, chyba idę.
No, wie pan, teraz już jest ciemno, to wie pan, ja już idę y, spać, nie?
Trochę groźnie jest. Mhm.
No, to do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Może... Co nie mam pieczonego ziemniaka? Nie wiem. A może coś wypatrzę. Muszę to zabić. Może bym tak spojrzał do wody. Czy coś obok wody leży? To są tylko pająki i moby. Plus. I co to było? To tam jest. Gonię to. Dobra, muszę wypić potkę. Muszę to zabić. Uciekł. Nie zdążyłem go gonić. O kurde, on tu jest! Wracaj! Łuk! Zabiłem! Muszę no, płynąć. O, zabiłem to gówno. Dobra, teraz tylko jeszcze drugi został.
Nawet nie wiem. Gdzie Michał? Dobra, idę go poszukać.
Wejdę na górę.
Wezmę swój armor. Ciekawe, czy znalazł ją.
A! Ła. Co to jest? O, siema.
A dobra, idziesz. Siema. Miałem już iść cię szukać.
Ej, ogólnie... Ej, ej, ogólnie to tak. Yy, znalazłem ten, ale...
Tą, a znalazłeś tą dziewczynę?
No tak, znalazłem, ale też zabiłem to gówno małe. To czarne, z zębami.
Ale które? To, to z zębami.
No to z wys- wystającymi zębami zabiłem normalnie.
O co się od tej pani dowiedziałaś?
No, w zasadzie nic ważnego.
Hmm. Ta informacja jest ważna.
Hmm. No, w sumie. Poza tym, że po prostu to nie są kidoski, no to... No ale ważne.
Czyli mamy do czynienia z czymś grubszym niż kilowski.
No, chyba tak. Ale to zabiłem.
Dobra, teraz chodźmy spać.
Jedno. Chociaż.
Czekaj, idę jeszcze na chwilę na dół.
Ja może pójdę na zwiady lekkie. Wydaje się, że ten z czerwonymi oczami jest mądrzejszy.
No.
I szybszy. I ma lepsze zmysły.
Hmm. Może to sobie zmuszę. Co? Wa o.
Co? Co?
A to jest mo... Co? Kazik tu był, stał tu.
Co? Ale, ale co?
No stał tu i zniknął. No ten z czerwonymi oczami stał tu i zniknął.
Eee...
Tu stał i zniknął.
Naprawdę?
No.
Ale to w takim razie tylko oczy mu było widać, bo to jest ciemno.
No tak.
Hmm, no nie wiem. Ech, dobra, muszę.
Po czerwonych oczach potrafię rozpoznać przecież. No, to normalny ma czerwone oczy. No.
Muszę się mocno przygotować. Idę na walkę z potworami. Muszę zrobić najlepsze, e, muszę zrobić najlepsze enchanty w grze. Idę walczyć z potworami.
Może nie zabijaj go! Mam pomysł.
Ja się przygotuję na walkę z nim.
Musimy go złapać i go przesłuchać.
No ale on chyba nie gada jak na razie.
Wiesz?
Nie wiem, ja idę szukać mobów, ponieważ muszę zenchantować sobie całą zbrojkę.
No.
I być gotowy.
Ja idę na zwiady.
Dobra.
O, siema. No. Wie pan coś o tej czarnej postaci z czerwonymi oczami? Nie wiem. Hmm. Może faktycznie to jakieś duchy. Siły nieczyste. Bo ja to nic innego nie podejrzewam.
Hmm, pójdę poza wioskę. W sumie tak sobie myślę, że najczęściej albo obok mojego domku go widywałem, albo przy krówkach. Może przy krówkach go znajdę i się coś o nim lepszego dowiem. Hmm. A może go wysadzę? Nie, expa spaliłem. Enderman. Dalej. Chodź tu! Czemu on się... Dobra, le... leży. Teraz tylko polecisz po jego expa. No nie. Znowu on. Że z łuku mi się go uda strzelić. No kurde, no uciekł. Był blisko. Prawie go trafiłem. Jest na jednego mocnego shota z łuku. Skąd ty się wziąłeś? Idź. Złoto.
Hmm. A może bym tak poszedł do Netheru pozbierać trochę kwarcu? Hmm, ciekawi mnie, czy w Netherze by też był. Hmm. Nie wiem. Jak na razie idę, bo ciemno strasznie jest. Trzeba jeszcze trochę potworów pozabijać. Po to, żeby zdobyć dużo expa. Ła! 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 Abym go jeszcze raz spotkał. Muszę go potężnie wybombić mu muszę. Hmm. No jest creeper. No co? Jak ten creeper nie otrzymał hita? Dobra. Jest czternasty level. Co to było? Hmm. Idę stąd. A co to jest? Natalia Kowalska odnaleziona. Żyje? Co? Hmm. Dziwne. Bardzo dziwne. Cześć, Pimpek. Hmm. O, siema.
Michał, Michał.
Co?
Tam gdzie był ten grób, tam pisze Natalia Kowalska odnaleziona, żyje.
No właśnie, ja też to widziałem i mnie to zastanawia.
Ale to poczekaj. To skoro ona żyje, to kogo oni tam pochowali?
Trze- Czekaj, co? A może to ktoś inny?
Te, a ta dziewczyna ci mówiła, jak się nazywa?
Nie?
Boję się, że to nie jest normalna dziewczyna.
Hmm. A może...
Boję się, że to jest duch.
Hmm, może spróbuję ją uderzyć. Zabić.
No, nie. Musisz jej najpierw zapytać, jak się nazywa.
Hmm. Nie wiem.
Bo przecież nie tylko my ją widzimy przecież.
Czekaj.
Ją chyba widzi.
A, mo- a villagerzy ten widzą? Nie?
No tak. Są normalnie.
Hmm. Dziwne.
To nie. Ona się jej zapyta, jak się nazywa, nie?
Nie. Mhm.
Bo, czy to by było dziwne pytanie, jakbyś się jej zapytał, czy jesteś duchem?
Hmm, bardzo dziwne. Hmm.
Kurde.
Hmm, może tu trochę potrzeba.
Czekaj, bo tak nagle jak ona się pojawiła, to nagle ta tabliczka się też zmieniła, nie?
No. Mhm.
To ona. Na stówę to ona. Na stówę to jest duch.
Mhm. Hmm.
Jeśli to nie jest duch, to ja nie wiem.
E, czekaj, ja chodź tu. Tu. A może on, to on jest duchem.
Duchy nie lubią wody, nie?
No nie.
Może ją sprawdzimy.
A weź tu chodź na chwilę.
Gdzie?
Tu, no tu.
O, stoję. Aha, okej.